No i zwróćcie uwagę, tak właśnie wygląda klimatyzator, który był serwisowany przez pseudofachowców, którzy za niewielką opłatę dokonywali corocznego serwisu. Jak widzicie sami, turbina jest wręcz zaklejona. No a niestety tak to nie powinno wyglądać, ale taki jest to właśnie efekt, jeżeli ktoś, nie używając odpowiednich narzędzi, preparatów, podchodzi do tak zwanego czyszczenia klimatyzatora. Jak widzicie, wszystko jest bardzo zabrudzone, zaklejone. Jest tu jeden wielki grzyb. Instalator, który wcześniej serwisował to urządzenie, no niestety nie wykazał się. A klient płacił co roku fakturkę, a efekt jest katastroficzny. Bierzemy się za robotę i za chwilę przejdziemy do tematu. Pokażemy Wam, jak to wygląda po naszym czyszczeniu. No i robota wykonana, jak widzicie, było dość trudno. Dwie godziny pracy, mnóstwo chemii, gorąca para. Pozbyliśmy się tego największego, tego największego tak naprawdę brudu, który się pojawił na turbinie. Jak widzimy, serwis klimatyzacji bez profesjonalnych urządzeń typu parownica, gorąca para, ciśnienie i ozonowanie. Także bez maszyny Wipcool nie dalibyśmy rady w żaden sposób. Wyczyszczenie wszystkich tych łopatek turbiny graniczyłoby z cudem. W tym przypadku praktycznie większa część brudu została już zerwana, wypłukana. Praktycznie około dwudziestu litrów wody demineralizowanej poszło na ten cały układ plus chemia. Przy kolejnym serwisie oczywiście dopracujemy tą turbinkę sobie jeszcze bardziej. Także ja Wam dziękuję za zainteresowanie, zapraszam do subskrybowania naszego kanału, lajkowania, trzymajcie się, cześć.